Dosyć tego, czas spać. Myłaś zęby? No już kuchni, no już kuchni. Nie myłaś! Wkładajcie piżamy! Spokojnie, serio, poważnie, poważnie. Już czas, czas na luli luli. Już, w tej chwili. Ja wcale nie żartuję, wcale.
Nie jesteśmy zmęczone.
Ale ja bardzo.
Przeczytasz nam bajkę na dobranoc?
Nie.
Pięknie proszę.
Nawet najpiękniejsza wersja proszę niczego tu nie zmieni. Nadal mówię nie, więc idźcie spać.
Nie możemy, jesteśmy nakręcone.
I bez bajki na dobranoc będziemy cię stale budzić i zawracać ci głowę. Całą noc.
A, świetnie. Dobra, dobra. Senne kotki. Senne kotki? Co to jest?
Pacynki. Używa się ich, jak się czyta bajkę.
No dobra, to miejmy to już za sobą. Trzy kotki lubiły zabawę, powietrze, słonko i trawę. Mama zabawę im przerwała, czas do łóżek powiedziała. Jej, to jest straszne. I to się wam podoba?
Czytaj dalej.
No czytaj.
Ech. Dobra, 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 dobra. Może i jest już późno, ale my nie jesteśmy senne wcale. A mama na nie z uśmiechem zerka. Dobrze, to wyszczotkujcie teraz futerka.
Wyszczotkuj futerko.
To jest literatura? Dwulatek lepiej by napisał. Dobra. Futerka mamy wyszczotkowane, lecz nadal jesteśmy zbyt rozbrykane. A mama odrzekła, zmartwiona deczko, dobrze, ale chociaż wypijcie mleczko.
Niech teraz wypiją to mleczko.
Ach, nie znoszę tej książki. To się nigdy nie skończy. Zanim zdążyły mamę rozgniewać, kotki trzy zaczęły ziewać. Jeden, drugi i trzeci ziewa, a ich mama kołysankę śpiewa. Śpijcie, kotki, bo już czas, by sen słodki zmorzył was. A chociaż czasem broicie wielce, to mama kocha was całym sercem. Koniec. Dobra, dobranoc.
Czekaj!
Co?
A całuski na dobranoc?
Nie, nie, nie. Żadnego całowania, tulenia ani całowania.
On nas nie pocałuje na dobranoc.
Ja go lubię. Jest miły.
Ale straszny.
Tak jak Mikołaj.